Zdecydowana zmiana jakościowa w projekcie, w projekcie tego terminala to jest to, że wszyscy pasażerowie muszą przejść przez sklep i to zdecydowanie poprawia nasze warunki biznesowe, poprawia warunki biznesowe lotniska i to jest taka, to jest zmiana zgodna z, trend, z trendami europejskimi, z trendami światowymi, gdzie sklepy walkthrough są typowym rozwiązaniem na wielu lotniskach. To jest, to jest pierwszy z prawdziwego zdarzenia sklep walkthrough w Polsce. Do tej pory Warszawa nie ma takiego rozwiązania, Kraków nie ma takiego rozwiązania. Pierwszy zaczątek w zasadzie był w Gdańsku na, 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 termin, na starym terminalu non-Schengen wraz z przebudową lotniska cztery lata temu. Natomiast to jest pierwszy sklep z prawdziwego zdarzenia walkthrough i wydaje mi się, że to będzie duży sukces.
Jeszcze parę miesięcy temu, przed zmodernizowaniem tego terminala, no musi pan przyznać, że było po prostu tutaj ciasno i rozumiem, że też wy jako prowadzący biznes tutaj w Pyrzowicach też to odczuwaliście.
Było ciasno rzeczywiście, natomiast też proszę pamiętać, że wtedy było dwóch operatorów, gastronomia była też zupełnie inaczej zorganizowana. Dzisiaj rzeczywiście ten terminal jest o wiele bardziej przestronny, no, mamy sklep, który ma grubo ponad trzysta metrów, mamy gastronomię, pełną ofertę dla pasażerów, też z bardzo dużą powierzchnią, z dużą liczbą miejsc siedzących, z super ofertą gastronomiczną. Także ta zmiana rzeczywiście jest i w, jeśli chodzi o ilość, o wielkość powierzchni, jeśli chodzi o jakość asortymentu, o jakość oferty.
Zapytam jeszcze o plany waszego rozwoju w Polsce, w kraju. Jak wy jako firma planujecie się zmieniać? Czy faktycznie to, co tutaj się dzieje w Pyrzowicach, jest jakimś takim wyznacznikiem trendu, który będziecie chcieli wprowadzać również w innych portach lotniczych?
Proszę pana, my się zmieniamy może nie codziennie, ale no w zasadzie co miesiąc, to jest, co miesiąc się zmieniamy. To jest żywy organizm, ciągle pracujemy nad tym, żeby poprawiać efektywność biznesu, żeby trafiać do klienta z ofertą, e, która temu klientowi pasuje, e, żeby, mm, żeby to, to, czego uczymy się, po prostu przekładało się na benefity, na korzyści dla klienta. E, Nasz rozwój w Polsce. W tej chwili uczestniczymy w, w, w przetargu, w konkursie na, na powierzchnie komercyjne w Gdańsku. W przyszłym, w przyszłym roku kończy się, kończy się koncesja. A wydaje się, że w najbliższym czasie powinno być rozstrzygnięcie. A jesteśmy bardzo zainteresowani przetargiem i, i podnajęciem i wynajęciem powierzchni komercyjnej we Wrocławiu, który prawdopodobnie pod koniec tego roku też będzie, też będzie ogłaszał, ogłaszał postępowanie konkursowe. To jeśli chodzi w Polsce, to, to są dwa nasze największe projekty w tej chwili.